Szanowni Państwo, serdecznie Państwa witam. Proszę Państwa, w Galerii Pięciu w Miejskim Centrum Kultury w Czarnkowie odbywa się wystawa Urszuli Nieborak Imaginacja i rzeczywistość. Wystawa ta trwa nadal, jednak nie było wernisażu ze względu na epidemię, dlatego postanowiłem przybliżyć sylwetkę Państwu autorki i pokazać kilka jej prac. Wystawa została przygotowana w bardzo dobry sposób. Miejskie Centrum Kultury w Czarnkowie przygotowało plakat, bardzo ładny, ciekawy. Natomiast autorka wraz z Wielkopolskim Związkiem Artystów Plastyków wydała folder do tej wystawy, w którym możemy zobaczyć wszystkie, no może nie wszystkie, ale większość obrazów. Wszystkie są podpisane, mają tytuły, wielkość, technikę, także możemy zapoznać się ze wszystkimi pracami, które chcemy zobaczyć. Również w tym folderze jest pokazana notka autorki. No a więcej szczegółów możemy zobaczyć na stronie Wielkopolskiego Związku Artystów Plastyków wzap.info. Także serdecznie zapraszam do oglądania tej strony. A teraz zobaczmy jeszcze parę migawek z tej wystawy. To jest Galeria Pięciu Miejskiego Centrum Kultury w Czarnkowie. Bardzo ciekawie można tam eksponować prace. Wszystkie prace są podświetlane w sposób bardzo dobry, także każdy obraz ma swoje oświetlenie. Jest bardzo dobra oglądalność. Także zachęcam Państwa do zwiedzania wystaw w tej galerii, jak również do pokazywania własnych prac. Tak się to przedstawia. Dosyć duża galeria, w której można pokazać wiele ciekawych własnych prac. Teraz pokażę Państwu kilka prac autorki. Jest to jedna z tych prac zatytułowana Droga. Ten cykl prac to są pokazane wykonane są na blasze aluminiowej techniką własną autorki, a więc w ten sposób, że autorka wykonuje nie w taki standardowy sposób jak cokolwiek innego, ale we własny sposób znany jej i tylko dla niej widoczny. Także zapraszam Państwa do oglądania tych obrazów. Widzimy bardzo ciekawe, charakterystyczne dla przyrody obrazy pokazane w sposób dość szczegółowy, drobiazgowy, dekoracyjny. Także jest to Rzecz do zaakceptowania. Mamy tutaj kwiaty nie tylko realistyczne, ale również takie bardziej wydumane, wyimaginowane. Stąd może jest ten tytuł tej wystawy. Proszę Państwa, nie tylko kwiaty, ale powiedzmy sobie jeszcze, jakie są prace bardziej abstrakcyjne. Zatytułowana ta praca jest Spleen. Niekoniecznie wiem, co to znaczy, ale tak samo jest to tytuł abstrakcyjny, jak i ta praca. Można sobie tu w tej wszystko dopowiedzieć. Powróćmy jeszcze na chwilę do obrazów dekoracyjnych. Widzimy, że tu są właśnie takie kwiaty, też takie wyimaginowane, bardzo ciekawe, bardziej, można powiedzieć, bardziej abstrakcyjne, ale również są kwiaty takie realistyczne, jakie wszyscy dobrze znamy z naszego otoczenia. Kolejna praca, taka abstrakcyjna, nazwana Widmo. No, jest w pracy abstrakcyjnej jest to, że każdy autor może, każdy widz może sobie odebrać we własny sposób, wszystkiego dopatrzyć się tego, co on uważa, a nie to, co autorka. Bardzo są ciekawe takie prace abstrakcyjne, bo one jednak bardziej rozwijają wrażliwość i sposób patrzenia widzów przede wszystkim. Tutaj już jest inny cykl i jako kurator tej wystawy wybrałem z tego całego cyklu tylko trzy prace. Są to prace zatytułowane Pożegnanie jesiennego czasu i jest to praca wykonana akrylem na kartonie. Także znowu inna technika, też jest to technika własna, w związku z tym bardzo ciekawa i taka dedykowana do tej autorki. Także widzimy ten szerokie możliwości pokazywania i pracowania w różnych technikach. Tutaj mamy obraz olejny. Wybrałem dwa obrazy, żeby Państwu pokazać. To są znane już obrazy z wielu wystaw, między innymi z poznańskiego salonu Robinsonada były pokazywane. Także <clears throat> o tyle jest to ciekawa praca, no bo pokazuje przeźroczystość tej materii, czyli tego kryształu. Tu jest praca zatytułowana Kryształ świetlisty i tutaj mamy jeszcze drugą pracę zatytułowaną Dwa kryształy. Także w bardzo ciekawy sposób, bo to nie zawsze jest tak łatwo pokazać kryształ, coś, co jest przeźroczyste, prześwitujące. Trzeba jednak dużo umiejętności malarskich, żeby coś takiego pokazać.
Wybrałem jeszcze dwie prace dla Państwa, żeby pokazać takie zupełnie inne, abstrakcyjne. Właściwie dotyczą tego samego tematu, ale mają dwa różne tytuły. Ten obraz się nazywa Cztery pory roku, a ten się nazywa Wiosna, lato, jesień, zima. Niby to to samo, ale jednak coś innego i serdecznie namawiam artystów do tego, żeby jednak tytułowali swoje obrazy i żeby nie nadawali takich samych tytułów podobnym pracom, bo wtedy można się zagubić w tych pracach. Tutaj jest dyptyk, ale pokazany jako dwie różne prace. Jest to dyptyk, który nazywa się Oddalenie i to autorka pokazała w bardzo dobry sposób, ponieważ nie tylko poprzez asymetryczny układ, czyli oddalenie tych postaci od siebie, ale jednocześnie pokazała to, wykorzystując kontrast barwny, bo wiadomo, że te barwy się nie przyciągają, tylko raczej odpychają, jak również przez temperaturę barwy, czyli ciepłe, zimne, no wiadomo, nie ma nic wspólnego ze sobą, jest to właśnie tytułowe oddalenie. Inną pracą, jeszcze też taką ciekawą, właściwie z takiego samego cyklu, jest praca, którą autorka nazwała Ślady. Ja właściwie tutaj widzę dwie sylwetki, może odwrotnie niż na tamtym dyptyku oddalenie. Tutaj mamy, można powiedzieć, zbliżenie. Na zakończenie jest ta praca, która jest na stronie tytułowej katalogu. Nazywa się Storczyk pomarańczowy. No, bardzo ciekawie to pokazane, także wybrałem tę pracę na to, żeby pokazać na plakacie, bo jest to bardzo praca wymowna. Proszę Państwa, zostańcie w domu. Zapraszam do oglądania wystawy i więcej informacji o autorce, o Urszuli Nieborak, o autorce wystawy Imaginacja i rzeczywistość na stronie Wielkopolskiego Związku Artystów Plastyków wzap.info. Do zobaczenia w lepszych czasach.